Właśnie w oddali powoli zaczyna się burza. A, jeszcze jest jasno, ale już chmury nachodzą. A, a ja mam newsy. E, Porsche już jest blisko e, do końca. dziewięć dwa cztery właśnie pan Andrzej dzisiaj dzwonił e, i mówił, że e, miał wypiaskować podwozie, to znaczy zawieszenie, wahacze, różne elementy. E, powiedział, że to wyglądało dobrze, że to taka warstwa korozji, to był taki nalot i on to zeszlifował w końcu papierem ściernym. E, położył na to specjalną farbę, e, taką po prostu zabezpieczającą. E, jak będę na miejscu, to wtedy po prostu zobaczę, jak to wygląda i mm, nagram albo zrobię zdjęcie. E, I została ostatnia rzecz. E, K-Jetronic. Okazało się, że faktycznie K-Jet trochę jest zużyty i trochę za dużo leje benzyny. E, to nie jest najlepsze do, dla, dla nowego silnika, bo ten silnik jest nowiutki, ma dobrą kompresję, jest ładnie zestrojony, ładnie ustawiony i jak K-Jet mu podaje za dużo paliwa, no to to jest dla niego niedobre, on nie działa wtedy idealnie i dodatkowo dostaje się jeszcze e, paliwo się dostaje do e, oleju. E, no więc tego nie chcemy. Pan Andrzej powiedział, że zamówił zestaw naprawczy i teraz na dniach będzie to naprawiał. Jak tylko będę miał okazję i pan Andrzej będzie dostępny, to wtedy podjadę nagrać. Może uda mi się pokazać trochę, jak wygląda K-Jetronic, jak on działa e, i dopytam się pana Andrzeja dokładnie, co było przyczyną, e, jakby co w tym K-Jecie było zużyte. Mm, I dopytam się go, jak wygląda kwestia naprawy tego rozdzielacza. Czy to jest bardzo skomplikowane, czy to faktycznie jest taka trochę legenda, ponieważ znam kilku mercedesiarzy i w ogóle ludzie, którzy słyszą... O, grzmi właśnie. Ludzie, którzy słyszą K-Jet, no, są trochę zaniepokojeni. Jest K-Jetronic, potem ten K E, tak, Jetronic, te systemy już z elektroniką. K-Jetronic pierwszej generacji, ten, który jest u mnie, to jest sprzęt bardzo prosty. To jest po prostu kompletnie mechaniczny, bez udziału elektroniki. I ogólnie jest to system sprawny, tylko musi dobrze działać. Jak jest zużyty, tak jak, tak jak u mnie, to zaczyna działać średnio. No i tu przychodzi na ratunek pan Andrzej. Mało ludzi w ogóle chce się tego podejmować. Ludzie często słyszałem, że wstawiają zamiast K-Jeta, wstawiają gaźniki.
Tutaj pokażę mniej więcej, jak wygląda Kadżet. Taki przekrój. Pan Andrzej jest jedną z ostatnich osób, które kadżetronika w ogóle się nie boją. E, uważają to za dobry, naprawdę ciekawy, mechaniczny system, mechaniczne rozwiązanie wtrysku paliwa. E, jeszcze z nim pogadam właśnie, jeszcze go dopytam, e, co on o tym sądzi, e, jak to działa, czy na przykład Kadżet miałby zastosowanie we współczesnej motoryzacji. E, no wątpię, ale jestem ciekaw jego opinii. Także czekam na ten moment, jak wezmę kluczyk od pana Andrzeja, wsiądę w Porszaka i odjadę, e, pojadę do Warszawy. Myślę, że to będzie niezwykłe. E, wezmę wtedy kamerę, zrobię taki film przejazdowy. E, no, to wszystko w swoim czasie. E, teraz tak, e, Trabant
Brak ładowania. Brak ładowania, nie ma kontrolki. Ta kontrolka cały czas. No, na pięćdziesiąt lat on jest bok. Świeci, świeci kontrolka ładowania niestety. No ale bajka. No daj go na wolne obroty już. No przed odpaleniem mieliśmy problem, kondensator był walnięty, ale mieliśmy na zapasie na szczęście. Będzie żył.
odpala i powiedział gość, że e, zostały hamulce. Pewno jeszcze jakieś tam drobne, nie wiem, e, jakieś regulacje. To pięćdziesiąt lat nie jeździło, więc, więc na pewno coś tam się będzie jeszcze działo. Ale to jest prosty system, prosty samochód. E, wiem, że cała ta naprawa nie będzie droga. E, no i Trabant też będzie niebawem. Range już jest e, i padł kompresor zawieszenia. Kosztował sam kompresor tysiąc złotych. Potem jeszcze chciałem naprawić klimę drugi raz. Zapłaciłem za czynnik, ale się nie udało, także jestem zły na Range'a i niestety no to jest auto drogie w utrzymaniu i gdzie nie można tych kosztów przewidzieć, bo tam co chwila coś się może popsuć. I to są zazwyczaj drobne rzeczy, ale jednak cholernie kosztowne. Także to auto faktycznie jest drogie w utrzymaniu. Silnik i skrzynia są dobre, ale reszta, no kurde, no ma żywotność, nie wiem, może piętnaście lat, dziesięć i te rzeczy po prostu padają. No jakby już myślę, że ktoś to wymieniał wcześniej, część tych podzespołów yy, i teraz znowu padło na mnie. Nie wiem, co zrobię z Range'em. Jest jeszcze Volvo, ale to zdradzę za jakiś czas, co to jest za samochód yy, i e, <laughs> no to jest e, ciekawy samochód.
Oczywiście też to była zamiana, oczywiście też po zmroku i oczywiście też wyszło dużo rzeczy, których się nie spodziewałem, <laughs> dlatego już od pół roku jest w naprawie, ale niedługo będzie i czekam na ten moment, kiedy właśnie zrobię takie porównanie. Wezmę Trabanta, Volvo i Porsche. Powiem tylko tak, Porsche jest z lat siedemdziesiątych i to jest tak, Trabant sześćdziesiąt, Trabant sześćdziesiąty, Volvo siedemdziesiąte i Porsche osiemdziesiąte. Ustawię te trzy auta obok siebie i po kolei, jakby oczywiście to jest inny segment, to jest inna klasa i te samochody się różnią nie tylko rocznikiem, nie tylko dekadą, ale po prostu klasą, ceną. Miejsce produkcji jest dosyć... Wszystkie te, wszystkie te auta są europejskie, także zobaczymy, co miały do zaoferowania wschodnie Niemcy, e, zachodnie Niemcy dwadzieścia lat później, e, no i północ, czyli Szwecja w latach siedemdziesiątych. Zobaczę, jakie mają silniki, jakie w nich są mechaniczne rozwiązania i zobaczę po prostu, co się zmieniało w tej motoryzacji europejskiej od lat sześćdziesiątych. Także już niebawem zrobię materiał, myślę, że z bardzo ciekawym Volvo, e, a tymczasem właśnie zaczyna padać.